Ból, cierpienie, złudna nadzieja, ból, cierpienie, złudna nadzieja. I tak w kółko. Faszerują cię tymi świństwami, byś uwierzyła w coś, czego nie wiesz. Zaczynasz wątpić w swoją niewinność i zaczynasz nosić krew bliskich na rękach. A może jednak nie? Skąd to wiesz? Masz pewność w ogóle, kim jesteś? Ty nic nie wiesz. Jesteś tylko marnym pionkiem w ich kiepskiej grze. Graczy jest kilku, a jeden przegrany. Zgadniesz, kto nim zostanie?
Zabierzcie ją, zabierzcie ją stąd. Ona jest wszędzie. To nie ja jej zabiłam. To nie ja, to nie ja, przysięgam. O, obudziłaś się. Przynieść ci coś do jedzenia? Tak, proszę. Muszę się stąd wydostać. Nie mogę tutaj zostać. Stąd nie ma wyjścia. To prawdziwe więzienie. Nie zabezpieczyli okien. Nie zabezpieczyli tych pieprzonych okien w kabinach. To moja szansa.
Nic ci nie jest? <laughs> Nie, no spoko. Lubię leżeć na mokrej, brudnej i zimnej ziemi, tak bez powodu. Och, no tak, wybacz. Wo, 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 spokojnie, trzymam cię. Już dobrze? Um, tak. Tak, już możesz mnie puścić. Um, no tak. Wybacz. A nic się nie stało. Jestem Adrianna. A ja Charlie. A właściwie, Charlie, to dokąd się tak śpieszyłeś?
Um, w zasadzie to donikąd. Grasz? Nieważne, muszę już lecieć. Um, Okej, pa.
Hej!
No siemasz! Co tak długo dzisiaj?
Ach, weź mi nawet nie mów. Jakiś typ na mnie wpadł po drodze.
A ładny chociaż?
Ha, a ty tylko o jednym.
No co? W zasadzie czy to źle?
No dobra już, dobra. Lepiej opowiadaj, co tam u ciebie.
U mnie? W zasadzie po staremu. Znowu musiałam wysprzątać cały pokój, bo mój szanowny braciszek nie raczył kiwnąć palcem, żeby chociaż poodkurzać. Ja nie wiem, co z niego wyrośnie. Przecież on ma dwie lewe ręce do roboty. On ci nawet zmywarki nie włączy.
Zmywarki? Nie przesadzasz?
Ja przesadzam. Raz mama go poprosiła, żeby ją włączył, to cała kuchnia była zalana. A sztućce zniknęły w nieznanych okolicznościach. Do tej pory nikt nie wie, gdzie się podziały. Z nim to od zawsze jakieś problemy były. Ja po prostu nie wierzę, że mamy tych samych rodziców. A może nam go podrzucili? Adi, czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Um, tak. Tylko mam wrażenie, że tamta dziewczyna nas obserwuje od dłuższej chwili.
Co? Jaka znowu dziewczyna?
Przecież była tam przed chwilą. Widziałam ją.
Podaj! Podaj do mnie! Ej, no halo, zaczekajcie!
Nie myśl o tym, nie myśl o tym. Skup się teraz, to twoja jedyna szansa. Nie! Kuźwa. Dobra, koniec meczu. Dobra robota, panowie. Byłoby lepiej, gdyby ktoś znowu nie spudłował. Panowie, ale proszę bez takich. Ktoś musi przegrać, by ktoś mógł wygrać. Taka jest kolej rzeczy. A im wcześniej zrozumiecie, tym lepiej. No chłopaki, dzisiaj daliśmy czadu. Oby było takich więcej.
Super!
Ja bym się na waszym miejscu tak nie ekscytował. Piłka nożna to gra, w której dwudziestu dwóch mężczyzn biega za piłką, a na końcu i tak wygrywają Niemcy. No tośmy się uśmiali. A ty coś był dzisiaj taki nieskupiony, co? Nic mi nie jest. Och, już nie warcz na nas, zwierzaczku, bo jeszcze coś pęknie. Zamknij się, dobra? Miałem dziś gorszy dzień, okej? A co? Okres masz? Wal się.